Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moi kochani. Mam nadzieję, że dzisiejsze nagranie będzie cudowne. Pomimo, że słychać, po prostu słychać na zewnątrz i dzieci, i ludzi dookoła, ale mam nadzieję, że mnie dobrze słyszycie. Niestety nie mam z sobą mikrofonu, ale mam nadzieję, że to, co jest ważne do przekazu dla Was, zostanie przekazane i że dobrze mnie usłyszycie. A więc pytanko dla Was na dzień dzisiejszy. Czy kocha, czy nie kocha? Czy jest mi przeznaczony, czy nie jest mi przeznaczony? I tutaj mamy cztery. Cztery karty, już wcześniej wyciągnęłam. Karta numer jeden, karta numer dwa, karta numer trzy i karta numer cztery. Także proszę sobie wybrać albo kartę numer jeden, albo kartę numer dwa, albo kartę numer trzy, albo kartę numer cztery, albo wszystkie karty też możecie sobie wybrać, albo po prostu możecie sobie wybrać jedynkę, trójkę, czy jedynkę, dwójkę, czy trójkę, czwórkę, cokolwiek pragniecie. Więc proszę wybrać sobie kartę lub karty, a ja przechodzę do odczytu. A więc karta numer jeden. Odkrywamy, czy kocha, czy jest mi przeznaczony i co będzie. Kochani, tutaj mamy y, skarby moje kochane. No, przede wszystkim żywioł ognia, ale tutaj mamy mocne zaślepienie. Tutaj mamy mocne zaślepienie. On lub ona w obecnej chwili jest zaślepiona, szuka, błądzi i tak naprawdę nie wie, nie wie, jaki kierunek ma podjąć. Nie wie. Przyjrzyjcie się dobrze karcie. Karta mówi sama za siebie. Mam nadzieję, że dobrze kartę widzicie. Może ją podniosę. O tak. Telefon, którym nagrywam, trzymam w drugiej ręce, także nie jest tak lekko, ale dajemy sobie radę. A więc skarby moje kochane, mocne oślepienie, tutaj e, opaska na oczach, no nie wie, błądzi i jaki kierunek podejmie, nie wie. Także to była karta numer jeden. Wszyscy, którzy wybrali kartę numer dwa, odczytuję. <clears throat> I co tutaj mamy, skarby moje kochane? Tutaj y, wisielec. Wisielec, także tutaj y, zawieszenie. Na razie w owym czasie jest zawieszenie. Perspektywa do góry nogami, prawda? Także bardzo silne zawieszenie. Y, skarby moje kochane, które wybrały kartę numer trzy, odkrywamy.
I tutaj mamy siłę. Tutaj mamy siłę, także tutaj mamy y, człowieka, mężczyznę lub y, kobietę, który, który, która zawsze osiąga swoje cele. Tutaj mamy bardzo silną osobowość, bardzo do, do, dobrą osobowość, bardzo zdrową osobowość. Osobowość, która zawsze do celu i rzetelnie, rzetelną drogą. Także tutaj mamy wielkie arkana, kartę bardzo czystą energetycznie, bardzo silną i karta, która zawsze swój cel osiąga. Może być bardzo ciężko, może być naprawdę bardzo ciężko, ale zawsze osiągnie to, czego pragnie, ponieważ ścieżkami idzie takimi, jak się należy. Bardzo rzetelna, dobra karta. Intuicyjny odczyt dzisiaj robię Wam, skarby moje kochane. No i karta numer cztery. Wszyscy, co wybrali kartę numer cztery, odkrywam. No i kochani, tutaj mamy kochan-, kochankowie. Także tutaj jesteście sobie całkowicie przeznaczeni. Tutaj po prostu jest tak, że tutaj nie ma takiej opcji, możliwości, żeby po prostu ktokolwiek czy cokolwiek zaszkodziło. Może po drodze, ale nigdy docelowo. Tutaj cel kocha bardzo mocno, bo tutaj e, kochankowie to znaczy, że dwie dusze się kochają. Dwie dusze bardzo mocno się kochają. E, I kochankowie to po prostu jest, e, to są wcześniejsze inkarnacje. Tutaj jest miłość bezwarunkowa, tutaj dusza kocha duszę. Także tutaj nie ma, żeby ktokolwiek lub cokolwiek tą relację zniszcz-, zniszczyła lub zniszczyło. Nie ma takiej możliwości. Ale zwróćcie uwagę, nie wiem, czy dobrze widzicie, zwróćcie uwagę, karta, może położę i tutaj może tak, zwróćcie uwagę, że tutaj jest też trzecia kobieta. Tutaj jest ta trzecia kobieta, widzicie? I ja Wam powiem, tak, skarby moje kochane, że czasami tak jest, że dusza nie jest tylko podzielona na dwie cząstki, ale czasami jest podzielona na więcej części, na trzy. Bo tutaj najprawdopodobniej twój płomień, twój płomień, ognisty płomień. I tu na to wygląda akurat w tej, w tej karcie, że tutaj są trzy cząstki duszy. Także kochają bezwarunkowo trzy osoby. Dusze są podzielone na trzy cząsteczki i te trzy osoby, kto to, ktokolwiek to jest, to tego się nie zmieni, bo po prostu dusza kocha duszę. To są trzy osoby w tej karcie. I zwróćcie uwagę, Jeżeli wy, wy, y, zrobimy odczyt taki od samego początku, to tutaj mamy, na początku mamy y, błądzenie, oślepienie, nie wiadomo jaki kierunek wybrać. Później zawieszenie, prawda? Totalne zawieszenie, no wisielec, ale siła. Tutaj mamy wielką arkanę, siła, siła, siła taka rzetelna, siła prawdziwa, sumienna. I właśnie ta siła przebija wisielca, który też jest wielką arkaną, i tego, którego, którego błądzi, który nie wie, jaką drogę ma wybrać, prawda? I przez tą siłę dochodzi do pojednania. Z tym, że jedynie co tutaj widzę, to nie ma tej dwójeczki, tego ognistego płomienia, lecz ten ognisty płomień, ta dusza jest podzielona na trzy dusze. Także tu trzy dusze, które bardzo silnie, mocno się kochają. No niestety, kochani, czasami też tak bywa. Mam nadzieję, że odczyt Wam się bardzo podobał. Dziękuję Wam bardzo serdecznie. Pozdrawiam Was. Wasza tarocistka Luna. Dziękuję, kochani. Do zobaczenia następnego razu.